Cześć, siemano, z tej strony Dami, jest ze mną Piotrek i Meto.
Witam.
Cześć.
Dzisiaj ja u siebie planuję bronowanie, pożyczam od Piotrka brony, a oni to chyba coś będą robić.
Tak.
No ja, ben, ja będę orał.
A ja będę zbierał słomę. Podjadę do Damiego jeszcze, pokażę nowy nabytek, bo kupiłem coś.
Czekaj. Gdzie ty jesteś?
Ja jestem u siebie.
To ja do ciebie pójdę. O.
A, no dobra.
Usiądę. No widać, Imeto sobie kupił yy, samozbierającą S I P Jugosławiankę i pożyczył od Piotrka sześćdziesiąt bez kabiny, bo Piotrek ma remontować sześćdziesiąt.
Tak jest. A ja, a ja, poży, a ja ten, pożyczyłem Ursusa od Imeto i Puk.
Tak. Tak jest. A tego no. Co ja miałem rzec jeszcze?
Co?
Nie, miałem coś powiedzieć i zapomniałem. Piotrek!
Tak?
Jaką ty masz kierownicę?
Ja mam Rocitę Winkman Force G P.
A, już pamiętam. Wyobraź sobie, Piotrek, że jeszcze twoje kierownice są na, są na, na, na sprzedaż, nie?
A za ile?
Nie wiem, sto pięćdziesiąt, sto.
To tyle, co, co zapłaciłem.
Ja, i ja teraz myślę sobie coś na święta kupić, jakąś kierownicę taką. Może używaną.
No może G dwadzieścia siedem.
Nie no, znalazłem sobie w dobrej cenie używaną Driving Force G T. Za, za, za trzy stówy, nie? Stosunkowo niedużo, no bo yy, nowa kosztuje pięć stów, nie?
O, mój kolega ostatnio kupił G dwadzieścia pięć za pięćset złotych.
No to ładnie.
Wylicytował na Allegro.
U mnie też właśnie tutaj widziałem, o, o, patrzyłem na ogłoszenia, to jest masa licytacji, wszyscy licytują na okrągło, nie? Mam teraz ten Driving Force G T stoi za dwieście trzy złote chyba i cały czas licytują, nie? Były dwie Driving Force i jedna stała za sto siedemdziesiąt pięć, a druga za dwieście coś, nie? I cały czas licytują ją tam na okrągło.
Dami, a ty masz tu hi-, hip tip trigger, nie?
No, chyba tak.
Dobra. To trochę tej słomy będę miał.
Ty tego nie będziesz sprzedawał?
Będę sprzedawał, ale, ale trochę sobie zostawię, nie?
Mhm.
Później krowy się zakupi, to trzeba będzie słomę mieć, nie?
Ja tutaj mam trzy pola do zaorania. Trochę mi to zejdzie.
No ja to takim pługiem Piotr teraz dwa ci pójdzie.
No.
Jakby się tą trójką swoją bawił, to...
Ale, ale, ale cięż, ciężko ma ten Ursus potem.
No wiem o tym, że ma ciężko.
Jeden na godzinę.
No tutaj to i tak masz, m-, masz, masz Piotrek jeszcze proste pole. U mnie jak tam było na tym... Na tym polu tam na wzgórzu, nie? <laughs> Kurwa, tam jak wjeżdżałem pod górkę, to myślałem, że, że nie ujadę, nie?
No.
I, a tam jeszcze błoto było później.
Taka.
Tam mi chcesz słomy kupić?
Nie. Kurwa. Eh. Szybko idzie tymi plonami.
Nie wiem, za, za ile można kupić taką, taką przyczepę? Ile tam, tam ją wystawiłeś?
Nie, masz przecenie.
W jakiej przecenie?
Przecena.
Promocja.
To
Aha.
Święta, i, święta idą.
Pamiętaj to, no właśnie. Musiałem się ceny zmienić.
No i to i tak jest y, prawie że realna cena. Bo patrzyłem na O L X-ie, to są tanie te, te przyczepki. Ctrl R. Wiemy.
Ale ciężko to trzydzieści wkręcę, no ja pierdolę.
A, a, a co ty robisz teraz?
Donuję.
Aha. Dzisiaj taki trochę miet park, każdy od, od każdego pożycza.
Ja nie mam, nie stać jeszcze.
Ja muszę Piotrka rozjebaną sześćdziesiątką jeździć.
<clears throat>
Bez kabiny, bo schowałem do kieszeni.
Piotrek zdejmuje na lato kabinę, bo mu ciepło.
No, klimę ma, kurwa.
Up, upał jest.
U Piotrka to zawsze upał jest.
Na, nawet w zimę, kurwa.
W zimę to włącza klimę nawet.
<laughs> A to chyba nawet jest w tej kabinie dziura na ten. Szybko idzie, Piotrek.
No.
Na ogrzewanie.
No właśnie chyba jest dziura na ogrzewanie nawet od komina. Tylko że nie ma, że, że nie ma rurki wyprowadzonej.
Ogrzewnica się zamontuje i to samo.
A chuja. <laughs> Trzeba najpierw kupić.
No to. Ja tą sześćdziesiątkę miałem nagrzewnicę.
A?
No, sześćdziesiąt dwójkę.
Ale... Aha. Ale kabinę miałeś, miałeś, miałeś tą, tą taką...
Czeską.
Czeską, czeską, no ale ona była dość taka szczelna, nie?
Dużo. No.
Duża i, duża i szczelna. Bo te puszki tam, wiesz... Tutaj jak, <laughs> jakbyś chciał tą nagrzejnicę założyć, to by się nie opłacało raczej, bo zanim by się zdążyło nagrzać, to, to już by było zimno. I, i jak nie wszędzie dziury są.
Tak Piotrek zadbał za tą o, dba o tą sześćdziesiątkę, że widzi. To nie, Piotruś?
A jak?
Czemu nie dbasz o swoją sześćdziesiątkę?
Jak? Dbam.
A, dbasz.
Chyba ja jednego pokosu nie przejechałem do końca i, <laughs> i już mam pełno. To, to się to będę do końca życia jeździł z tym. Ale fajny klakson mam. Nie.
No ale już wszystko, wszystko powyczyłem.
I ja mam ten taki standardowy, a, a Piotrek masz taki trochę...
Cięcie. Witam po cięciu. Lecimy dalej.
Piotrek, bo te kierownice twoje były w dwóch kolorach, w żółtym i w, i w czerwonym. Gdzie jest kurwa moja sześćdziesiątka, powiedzmy?
Aha.
Ty masz czerwoną? Właśnie widziałem teraz czerwoną taką samą i żółtą taką samą, nie?
Nie wiem, ja, ja czerwoną akurat dostałem, bo ja to dostałem na, na, na święta.
Od Mikołaja.
No. Będzie od kwestora. <laughs>
Zobaczymy, czy, czy może sobie taką wybiorę właśnie. Ja tam szczerze nie chcę lewarka skrzyni biegów, bo, bo ja to mam w piździe, kurwa. Bo ja już jeden lewarek skrzyni biegów to jest, to jest mój joystick do tego, do tura, wystarczy. Czytałem też o tym Drive F X, też jest fajna kierownica. Widzowie mogą w komentarzu nap-, nap-, napisać, która kierownica Logitech do, do, do trzystu złotych jest dobra.
Żadna.
Nie. Zasilacz, też fajna. sto pięćdziesiąt złotych, kurczę. Zajebista.
A mi jeśli masz jakąś robotę, to możesz ja to sobie, no ja najwyżej to z yy, później zrobię.
No dobra. To ja sobie jeszcze...
To zanim ja tutaj zaoram to pole, ten, to troszkę
To ja przes może przesieję. Zasieję nawet. Jakbyś sprzedało, to chociaż mów.
Kurczę, będę musiał zadzwonić chyba o tą kierownicę, bo strasznie mi się podoba. Tego co jest, jest cały zestaw.
lektura.
Yy, zaraz ci powiem. Logitech Drive F X
A za ile?
sto pięćdziesiąt złotych.
Nowa?
Używane. Prawie nowe. Żadnych śladów, zarysowań. Błyszczy się jak psu jajca. Nawet, nawet pedały nie, nie powycierane są, nie? Jak się długo używa kierownicy, to, ta, to ten plastik na pedałach się wyciera. A tutaj widać, że wszystko jest jak nowe, nie? I ma zasilacz, force feedback, wszystko ma. Bo w two-, Piotrek, ty, ty, ty też masz we, w tej, w tej swojej force feedback, nie?
Tak jest.
Właściwie to prawie każda ta Logitecha ma, ma, ma force feedback.
Ja tam jestem zadowolony z tej kierownicy. Tylko mówię, troszkę mi brakuje właśnie tego, ale ogólnie jestem zadowolony.
No i, i ja to wtedy bym sobie to, to tak rozwiązał, żebym sobie kierownicę przykręcił tutaj. Tutaj bym sobie postawił ten stolik. Na tym stoliku bym sobie postawił klawiaturę. Ewentualnie do jakichś tam sterowania to bym używał klawiatury, ewentualnie przycisków na kierownicy, nie? No bo na kierownicy trochę jest tych przycisków, zaraz, zaraz policzę, poczekaj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć.
No i co właśnie jedynie, jedyny, jedyny minus mojej kierownicy to to też właśnie mało guzików ma, nie?
Ta ma dużo, jeszcze łopatki do zmiany biegów ma.
Pie... Aha.
Można by kurczę grać Piotrek w Dirta trójkę.
Właśnie, ja muszę się spytać.
Bo Dirt trójka, ten Dirt trójka ob- obsługuje kierownicę, nie?
Ta.
Tam to było zajebiście pojeździć. Cześć Piotrek, co tam?
Wystraszenia, tak mówię, co mi tutaj chrupie.
Co mi chrupie, kurwa. Trzeba było Piotrek, kurwa, tego, o, oleju do silnika dolać. Co mi chrupie?
<laughs> Chyba będzie trzeba tam i ten silnik remontować. Chyba V osiem założyć.
Chyba ktoś mi wake up robi. Muszę zobaczyć.
Ta V osiem. Jakieś... Ja widziałem takiego co chyba V osiem.
No był. Mm.
To było dziesięć czternaście?
Ta chuja dziesięć czternaście.
O. Nie, mogę ci pokazać filmik.
dwanaście trzydzieści cztery chyba to był.
Nie, dziesięć czternaście też było, mogę ci filmik pokazać, człowieku.
Najbardziej, naj, najbardziej takim sławnym tym Ursusem co jest, to jest właśnie ten prototyp tego Ursusa dziesięć zero cztery z, z V osiem Perkinsa.
No, o nim mówię.
No o nim mówisz, no to ja ci o tym mówię, nie? To nie jest dziesięć czternaście.
A ty... No to dziesięć zero cztery, tak?
dziesięć zero cztery z V osiem Perkinsa to jest dziesięć trzydzieści dwa chyba, czy trzydzieści cztery, chuj wie.
No, o to mi... No, czy jakoś jak chuj to wie, ja się w tych Perkinsach nie znam.
No zaraz, zaraz mogę ci dokładnie model powiedzieć, bo mam nawet gdzieś tutaj.
Tych... Wiem, że oglądałem. Ja pierdolę, wałka odbioru nie, nie podczepiłem. Ja jebę.
Właśnie widziałem komunikat.
Ja też.
Kurwa jego mać. A dobrze, że w silniku miałem ten wałek, bo by było. O, zapierdalamy.
Już patrzę. O, jest. Agromax YouTube. Ursus trzydzieści jeden osiemdziesiąt. To jest dziesięć zero cztery turbo. Znaczy turbo V osiem, nie? V osiem turbo. O tak.
Jeszcze kiedyś dwunastkę widziałem. V szesnaście?
No takie to, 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 to nie widziałem, ci powiem szczerze.
Była na tym. Kurwa, zapomniałem. Na wyścigach robiła.
A na wyścigach to się zdarza takie wynalazki.
Ten traktor był czegoś tam.
Tractor pulling. Ursus with Perkins V osiem.
Mało tych wersji wyszło, bo to prototyp.
Ale to ma pierdolnięcie, ze sto osiemdziesiąt koni pewnie, nie? Niby takie maleństwo, a sto osiemdziesiąt koni pod maską. On jest wielkości takiego dziesięć czternaście, nie?
Nie no, ze sto osiemdziesiąt na pewno nie miałem.
Ma. Na, na, nawet pisałem ostatnio z właścicielem tego, tego Ursusa.
Chuja ma. Zaraz później poczytam sobie.
No to sobie poczytaj. Bo jest taki koleś, który tam gdzieś na grupach ro-, często ro-, rozprzestrzenia zdjęcia tego Ursusa i filmik z nim, nie? Jak, bo ma takiego Ursusa i tam gdzieś tam filmik ogarnął z orki nim i pokazywał. I właśnie się pytali go, ile ma koni, to było napisane sto osiemdziesiąt koni. On ma turbinę i V osiem, nie? Cztery cylindry z jednej, cztery cylindry z drugiej.
<laughs> Kurwa, później się silnik rozwali, a części nie ma.
Znaczy wiesz, do Perkinsa V osiem to by dostał części chyba.
Chyba.
Bo nie tylko chyba w ciągnikach były te Perkinsy aplikowane. No to ostatnio, no były, były w, dużo, w dużej ilości maszyn były te, te silniki. U mojego, e, no takiego znajomego w, Niem-, w Niemczech. On miał taką pogłębiarkę ssącą. E, Refuller też to się, to się nazywa. I w tym miał V osiem Perkinsa.
To stosunkowo nie, nieduży silnik, bo do takiej pogłębiarki to musi być dwieście pięćdziesiąt do, do, do trzystu koni silnik. Ale, ale dawał radę, nie? Był obciążony mocno, ale dawał radę. Ile już minut odcinka w ogóle jest, Dami?
Nie wiem.
To sprawdź.
Ale zaraz będziemy kończyć.
To ile jest?
Z dwadzieścia. Coś.
A ja dopiero zebrałem trzy przyczepy. Ale chujnie.
Dobra. Będziemy kończyć dzisiejszy odcinek. No co, dzisiaj miałem bronowanie i dosiałem nawóz przed siewem. Tamci Piotrek będzie orze chyba.
Tak jest.
Ime, Ime to tam wozi słomę, nie może wywieźć.
No niestety.
No, to tyle. Chcecie coś dodać?
Cześć.
Dzięki, dzięki tam jest sakra i do następnego odcinka.
No, to do następnego. Trzymajcie się, cześć.
Cześć.
Cześć.